Cześć, zabieramy się za nasz prezentowany tutaj laptop Lenovo i zacznę sobie go rozkramęcać. W sumie nie wiem, czy to się opłaca tutaj yy, nawet zaglądać, ale obiecałem klientowi, że tutaj zajrzę. Na czym polega problem? Problem polega na braku zasilania. Braku zasilania. Jak widzicie, stara konstrukcja. Stara konstrukcja, ale może być tak, że po prostu gdzieś tutaj to gniazdo nie łączy, albo coś tu się z nim stało i ono już jest na przykład uszkodzone, bo tutaj dostałem też do kompletu yy, ładowarkę i ładowarka jest sprawna, bo pomierzyłem sobie napięcie mierniczkiem, więc powinno być ok. Ale obiecałem klientowi, że jeszcze zerknę, jeśli chodzi o ten laptop, bo tylko tyle się opłaca zerknąć, sprawdzić, co z tym, co z tym złączem tutaj. O, nawet nie musiałbym tego rozkręcać, tylko sobie tutaj zbadać. Ale nie, niemniej jednak muszę się dostać tam, do gniazda, z tamtej strony, więc spróbuję się dostać. Tutaj dysk magnetyczny, widzicie, co to za dysk jest? H G S T? Czy jakiś ten? Seagate. Dobra, nieważne. Nie będę się nad tym teraz tutaj e, pastwił. Czy mi się to uda tutaj ładnie rozkręcić? No, widzę, że taki dostęp jest w miarę, więc mogłoby to zafunkcjonować, żeby to ładnie się zdjęło. Zobaczymy, jak będzie. Ja chcę się tylko do tego dostać, do tego złącza. Tutaj wszystko wygląda na czyściutkie, ale czy tak jest, to się okaże wszystko w praniu. Jarvis, chodź z tej strony.
Ten laptop naprawdę nie jest jakoś tam specjalnie ubrudzony, zabrudzony, ale coś się stanęło. Zaraz kichnę. <coughs> Przepraszam. Tu jeszcze jest napęd. Clock. Spróbujemy to rozdziawić i zobaczymy, co tam w tra-, w trawie piszczy. Jest datowany na dwa tysiące piąty dwa tysiące szósty rok, naprawdę, no staruszek. Ja nie wiem jeszcze, jak ludzie używają takich rzeczy. Przecież to ani bezpieczne, ani praktyczne. No ale okej. Czy ta klawiatura nam się tutaj wypnie? Czy to nam się tutaj wyjmie? Muszę delikatnie sprawdzić. Coś tutaj się zdejmuje. A więc, a więc warto tutaj to podwadzić. O, i to się ładnie wyjęło. Oczywiście Jarvis musi robić zdjęcia. I co my tu mamy? Tutaj mamy dojście do tego, że mogę wyciągnąć klawiaturę. To jest ta opcja, że tu klawiaturka jest schowana.
Hmm. O. Odpięła się. I teraz możemy sobie ją wy-, wypiąć. Dobra. Mamy to, mamy to. I tu jest to. To trzyma tą płyteczkę. No dobra. Ale ja nie chcę dalszej części tutaj roz... być może rozparcerowywać. Tylko może udałoby mi się to w jakiś sposób zdjąć, co? Jak myślicie, zdejmie się to? Czy to się nie zdejmie tak prosto, jakbym sobie tego życzył? Tu się zdejmie i może to odskoczy w taki sposób, a nie inny. Tutaj muszę jeszcze wyciągnąć ramkę. Czy to się ładnie nam roze-, rozejdzie po kościach? I czy to się ładnie tutaj zdejmie? Czy ja będę musiał to faktycznie ściągać? Może nie. Żeby się dostać tylko tam do tego gniazda. Niedobrze. Aha, bo to tutaj, nie tu, tylko tu. O. Jedziemy z tym koksem, tak. Tu jedziemy. No nie wiem, czy nie będę musiał tego tutaj otworzyć bardziej, bo, bo tutaj ta górna obudowa jest trzymana przez śrubę od zawiasów, więc będę chyba musiał je odkręcić i ona dopiero zejdzie. Przynajmniej tak mi się, tak mi się wydaje.
Zaś rozkręcaj wszystko. Nie lubię tych starych konstrukcji, bo te stare konstrukcje po prostu są tak poskręcane, że żeby to zdjąć, to musisz rozłożyć wszystko. No ale jak, jak musim, to musim, no. Czy to się da teraz zdjąć, czy nie bardzo? Tu odchodzi. A tu? A tu, czy tu jest... A, tu jest śruba. Widzicie? Tu są śruby. Także je też trzeba wyciągnąć stąd, żeby to zeszło. No próbujemy. O. No i co? I muszę to wyciągnąć do takiego momentu. Tu wypiąć to wszystko. To wypiąć. To wypiąć. I taśmę od matrycy też wypiąć. Ale tu są te rzeczy, ładnie się odpinają. Więc czy to nam ładnie zejdzie? Nie wiem. Czy to nam ładnie zejdzie? No ale matrycę mam już poza tym. No i oczywiście, no muszę tu wypiąć to wszystko, bo inaczej nie ma wygody rozkładania tego. To żadna przyjemność. Więc rozpinamy też linijkę. I tu jest śruba, która to wszystko trzyma. I trzeba było sobie rozpiąć jeszcze Jakby nie było, tu antenę od Wi-Fi, żeby to można było wyciągnąć. Tu to rozkleimy. No, ładnie się wyciągnie, czy się nie wyciągnie? Wyciągnie się. Czekaj. No i tak będziesz musiał to potem ładnie ułożyć. Więc matrycę sobie odkładam. I czy mi to teraz zejdzie, czy nie? Czy tu jest jeszcze jakaś śruba gdzieś? Domyślam się, że może trzymać tutaj ten wentylator. No nie, to nie wentylator trzyma. Ale sobie go zdejmę. Już tak rozłożyłem, to sobie go zdejmę. Bo tak czy siak tu jest akurat łatwy dostęp do niego, więc mogę go ładnie wyciągnąć. Gąbkę widzicie. Gąbeczka jest. Ale to nie gąbka jest tu w tym momencie problemem. Problemem tu gdzieś widziałem śrubę. O. I teraz nam się to powinno ładnie zdjąć. Chcąc, nie chcąc. Tu rozpinamy dosłownie wszystko. Tu też. No. Czy to nam odejdzie? Czy nie? No to jeszcze... To jeszcze tu. No teraz jak już nie odejdzie, to nie wiem co go trzyma. Tu powinno odejść.
I tu też powinno odejść. Czemu tu nie odchodzi? Są śruby poukrywane. Teraz to samo zejdzie chyba. No. Ale ile trzeba było... A co, one się wpięły z powrotem? E voilà. To nie na, nie na matrycy. Muszę to odłożyć na bok. I co my tu mamy? Gniazdo jest tutaj. A więc teraz może, moglibyśmy sobie je wyciągnąć i moglibyśmy je posprawdzać. Ale jeszcze tutaj mam ochotę sprawdzić jedną rzecz. Dobra. No to za chwilę sprawdzimy tutaj to złącze.
I będziemy wszystko wiedzieć, czy jest tak jak trzeba. Także widzimy się za chwileczkę. Słuchajcie, ja już sobie wstępnie tutaj to gniazdo pomierzyłem i napięcie zasilania jest, o nie wiem, tak będę, tak przez chwilę miernik, to przynajmniej wam pokażę, o co biega. Także napięcie na pewno jest. No tu mamy, widzicie, dwadzieścia i trzy, tak jak powinno być. Na tym drugim też jest dwadzieścia i trzy. Tutaj to czarne i to jest tylko dziwne, że na czerwonym jest minus. No ale dobra, mniejsza z tym, na dwóch niebieskich jest plus. I tu napięcie jest, nie widzę, żeby ono wachlowało, żeby się coś działo, więc najprawdopodobniej pewnie gdzieś tam coś na płycie się stało. Ja sobie jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej sobie pomierzyłem, tam bezpiecznik taki jest i on jest akurat sprawny. Bo sprawdzałem, o widzicie bagneciki moje, bo sprawdzałem, więc tutaj mielibyśmy wszystko dobrze, jeśli chodzi o to złącze, więc tutaj nie ma się co doszukiwać. Zasilacz sprawny, więc pozostaje tylko, ale naprawdę, no obiecałem klientowi, że się pochylę nad tym, ale to nie ma co się pochylać, bo po prostu no, nie ma nad czym. Tutaj sobie to jeszcze zerknę, no mógł się przegrzeć, spalić cokolwiek tutaj. Ale jakbym jeszcze... Oj Boże kochany ten... Słuchajcie, ja już rozmawiałem z klientem, yy, powiedział, żeby się nie pastwić już z tym laptopem, ale tak, podłączyłem sobie gniazdo, ładowania, yy, to złącze ładowania, podpiąłem, yy, nic się nie zmienia, tą, podpinałem tą linijeczkę, też się nic nie zmienia, zmierzyłem sobie tą baterię dwa i siedem dziesiątych wolta, trochę za mało, jak na trzy, na R T C baterię, ale po załączeniu tego zasilania, nie mam tutaj przy sobie termowizji i nie będę już z tym kombinował. Yy, procesor się grzeje, czyli, yy, czyli tutaj tak jakby to startowało, tylko yy, cała reszta yy, nie świeci na płycie. Tutaj bezpieczniki, o ten jeszcze jeden bezpiecznik sobie sprawdziłem.
Ten jest. Ten też jest. Dobra. Ja e, rozmawiałem, tak jak mówię, z klientem. Nie będziemy się nad tym pastwić, tym bardziej, że klient powiedział, że tutaj, bo to on też grzecznościowo, że e, tamten gostek ma nowego laptopa już, tylko tak się do tego przyzwyczaił, że te na tym mu lepiej pracować. Bójta się Pana Boga. Przecież to jest Windows X P tutaj na tym laptopie. Mieć nowego laptopa i mówić, że się lepiej pracuje. Więc no, tu akurat mam podzielność zdań. Ja się z tym nie zgadzam. A laptopa będziemy składać w takim razie i co? No i co? Do kolejnych magnetycznych przygód, bo nie będziemy się tutaj z tym rozwodzić. Ja i tak sporo czasu mi zaszło, żeby po prostu to rozłożyć, a teraz muszę go złożyć. No, no także cóż. Biegniemy do następnych przygód magnetycznych. Miał być telefon, ale klient się też rozmyślił, bo to jest, to był telefon starszej pani, która, której kupił i tak telefon zastępczy, a ona będzie sobie tam w wrześniu umowę przedłużać, coś tam, coś tam. Czy, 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 czy będzie zmieniać telefon. Nie moja, nie moja kwestia, ja się w to nie wtrącam, nie chciał naprawiać, dostał yy, koszty naprawy, tam coś tam nie ładowało, więc po, przypuszczam, że wymiana złącza, zrezygnował, więc bio, biągnę dalej, tak? Biągnę dalej, także cóż. Do zobaczenia, kochani, żegnam się z wami i do następnych przygód zapraszam. Ahoj!